Let's go. Dzięki za donata, kolorowy banan.
Jak to się... Witajcie, moi drodzy, siema, siema, o tej porze każdy wypić może. Nie. Witajcie, jestem Gargamel i pewnie
Ten początek to było takie typowe spojrzenie na te Tigery, żeby jakoś nawiązać do tej poprzedniej dramy z Wardęgą i pewnie sobie Gargamel tak zastanawiał w głowie, kurwa, sprzątnąć te Tigery czy nie, bo jeszcze ktoś mi, jeszcze, <laughs> to jest samoczkiem film generalnie, jeszcze pewnie Omoczek mu ściągnie za wybijanie marki Tiger na swoim wizerunku. To było taki ten, głośniej, głośniej, aha, dobra, okej, już, dobra, już jest git. Dobra, lecimy. Zawsze zapominam, bo to jest, wiecie, urządzenie audio. Dobra, lecimy.
zastanawiać się, czemu cię tak długo nie było? Nie oszukujmy się, nikogo to nie obchodzi. Wszyscy chcecie, abym zdechł. A ja pragnę tego najbardziej. Musiałem na chwilę przerwać i zastanowić się nad paroma rzeczami, bo zacząłem czuć, że nie mogę niczego powiedzieć w internecie. I to przenosi nas do dzisiejszego tematu. Jest poniedziałkowy poranek. Widzicie w waszych subach nowy film Achusa. <laughs> Myślicie sobie, jestem
Ściszyć czy głośniej? Ciszej czy głośniej? Teraz ciszej, teraz ciszej, dobra. I teraz mi musicie powiedzieć, czy ciszej, czy głośniej. Czekajcie, ja sobie to puszczę na ten. To sobie zrobię tak. O.
produktywnym członkiem społeczeństwa. Moje życie wcale nie jest bezsensowne. Więc odkładacie seans na później. Po całym dniu ciężkiej pracy wracacie do domu i... Więc jeśli nie wiecie, kilka dni temu Achus wstawił film krytykujący nowy, świetny, wcale nie odtwórczy i bezsensowny format na tej pięknej platformie. Spróbuj nie zaśpiewać Challenge, który bierze wyzwania na nowy poziom absurdu i przesady, a w praktyce jest zwykłym reaction video na kilka popularnych piosenek. W tym challenge'u. Autor filmu ma nie ulec pokusie śpiewania do popularnych piosenek, które lecą w tle, czyli kontrolować swoje ciało w najmniejszym stopniu. O, wow, ale wyzwanie! Ekstremalnie! Aby było śmieszniej, ci youtuberzy nawet nie tworzą własnych playlist, tylko korzystają z gotowych filmów na YouTubie. Czyli w sumie są to reakcje na filmy, które kradną twórczość
Za cicho? <laughs> No to ja nie wiem już, tak chyba zrobię, tak będzie dobrze, czekajcie. O.
innych ludzi.
O.
Jakbym Jakbym już to gdzieś widział. W ogóle możemy pomówić o tym, jak to jest zawiłe. Ukradłeś filmik, którego autor ukradł czyjś inny materiał, aby zrobić kompilację. To tak jakbyś jadł gówno wysrane 3 razy. W swoim filmie Achus omawiał 3 przykładowe filmy trzech różnych twórców.
Za głośno znowu, dobrze było. Dobra, to tak będzie git.
I po premierze jeden zgrywał luzaka w komentarzach, drugi nic nie napisał, a trzecim był Amoczek. Bohater dzisiejszego filmu. Zgłosił on film
I się zaczyna teraz. <clears throat> Teraz by się przydał taki drop. I te intro. Ja bym tak zrobił.
Achusa jako łamiący prawa autorskie. Mimo faktu, iż wszystko było w porządku, źródła były podane w opisie. Użycie fragmentów filmu Amoczka było potrzebne do uargumentowania wypowiedzi Achusa i najzwyklejszą w świecie krytyką. Achus korzystał z prawa cytatu. I często mówicie: o, Gargamel, ironia.
Jesteś taki na siłę ironiczny.
Ale powiedzcie szczerze, co jest bardziej ironiczne? Dwudziestolatek z depresją, czy ktoś, kto codziennie wstawia filmy, na których słucha chronionej prawami autorskimi muzyki, a potem zgłasza inny film za łamanie praw autorskich, ponieważ ten wykorzystuje urywki jego filmiku, na którym on wykorzystuje urywki. Tak myślałem. Amoczku, jeśli ty w ogóle możesz robić to, co robisz, czyli słuchać czyjejś twórczości w filmiku, a potem z tego filmiku czerpać korzyści, to korzystasz z tego samego prawa, które odebrałeś Achusowi. I słyszałem już wiele głosów, że no przecież skoro da się ściągnąć filmiki na YouTubie, no to Amoczek mógł ściągnąć film Achusa. No nie do końca. System zgłaszania filmów na YouTubie jest mocno wadliwy i słyszy się to od czasu do czasu przy okazji takich sytuacji jak ta dzisiaj. Sieci partnerskie posiadają moc zdjęcia twojego filmu od tak, z automatu, ponieważ zawiera fragment filmu ich twórcy. Nawet kiedy wszystko jest zrobione zgodnie z prawem, cytat jest uzasadniony, cytowany twórca wymieniony, a bezpośrednie źródło cytatu znajduje się w opisie filmu, oni po prostu mogą zablokować. Jest to wyraźne nadużycie systemu i władzy, jaką dostają sieci partnerskie. Nadużywanie systemu zgłaszania filmów to pewna forma cenzury i uciszania krytyki. W tym przypadku, mimo iż Amoczek zgłosił film, to Epic Makers oficjalnie go zdjęło. Nie wiem, czy
Bez kitu, ja mam, pokażę wam.
Mam dostęp na przykład do sieci partnerskiej My Music, jestem tam content managerem, bo nie wiem, czy znacie tego DJ-a Remo, to Remo na przykład pomagałem ustawiać tytuły, tam generalnie optymalizowałem trochę ten. I tam rzeczywiście jest dużo takich narzędzi. Ja wam tego nie mogę pokazać na streamie, bo generalnie takich rzeczy nie można pokazywać, ale rzeczywiście jest tam tak coś takiego, że można od razu generalnie ściągnąć ten film, nie? I nie wiem, czy chyba jestem ogólnie z top 100 jedynym youtuberem, który ma takie możliwości, że jestem tym content managerem i mam te certyfikaty porobione z YouTube'a, więc to jest też spoko, spoko sprawa. Ja sobie to zrobiłem kiedyś, bo chciałem, jakby mi nie wyszło na YouTubie, to po prostu zawsze mogę sobie iść i pracować w takiej sieci. To też jest taka dobra opcja i naprawdę mogę wam to potwierdzić jako jedno z nielicznych źródeł, które rzeczywiście, jak widzicie, mam tutaj w My Music Group Content Managera, że rzeczywiście tam idzie robić takie rzeczy i to jest wow, to naprawdę jest to narzędzie, które generalnie możecie robić wszystko z danym filmem. W każdej chwili nawet mogę PewDiePie'a sobie ściągnąć, ale uwaga, gdybym ściągnął film PewDiePie'a, to no, poleciałyby takie pozwy na przykład na tą sieć, że ona by pewnie została usunięta po prostu, że za bezpodstawne usuwanie i tak dalej, nie? Ale no rzeczywiście są takie narzędzia i można się tym ładnie pobawić.
Epic Makers zrobili to ręcznie, czy automatycznie zgłoszenie Amoczka sprawiło, że film Ahusa spadł? Nie winie sieci, winie Amoczka. Inna sprawa, jeśli było to zdjęcie ręczne.
Elo Boxdel, pozdrowisz, mam na Impelu.
Wtedy jest to jawne nadużycie systemu i władzy.
Pozdrawiam, Rudy. Pawle.
Więc jeśli Epic Makers tak dbają o epickich twórców, a nie są bezduszną korporacją, to powinni po pierwsze przywrócić film Ahusa i po drugie cofnąć wszystkie roszczenia wobec niego. <laughs> To dość ironiczne. Macie wzmiankę na swojej stronie o tym, że aby być waszym partnerem, trzeba mieć wiedzę na temat prawa, między innymi dozwolonego użytku. Ten dozwolony użytek to prawo, z którego korzystał Ahus w filmie, który mu zdjęliście. Więc Amoczek ze swoją znajomością prawa autorskiego może nie był najlepszym kandydatem na partnera. No bo starczy posyłać jego niepewnego
<clears throat> Tutaj piszecie, że Okiem Fabiana mnie ogląda, no to dobra, zobaczmy sobie, co w takim razie Okiem Fabiana, czy on coś na mnie gada. Czy nie, czy znowu jest jakieś szukanie zadymy. Nie chce mi się kłócić już, naprawdę.
Ahus w filmie, który mu zdjęliście.
A na tego face'a możesz podesłać.
Więc Amoczek ze swoją znajomością prawa autorskiego może nie
Taką troszeczkę bekę zrobię. Zupełnie przypadkowo.
Cztery bany pod rząd poszły.
kandydatem na partnera.
Ej, w ogóle rozpierdolił mnie komentarz i co, że pomogłeś Unboxalowi
Więc tak.
Tutaj piszecie, że Okiem Fabiana mnie ogląda.
i prosił cię o to? Ej, jakbym kurwa Boxdela wyciągnął z płonącego budynku, to też byście pisali komentarze i na chuj go ratowałeś, prosił cię o to? Ej, uratowałem mu życie. Co z tego, jesteś zjebany? Ale uratowałem mu... Ale mnie
Nie, dobra, tam nie ma. Nic nie gada na mnie, więc...
Stanowiska.
Niech będzie.
A Moczek nagrał 3-minutowe gadanie, w którym po pierwsze próbuje z siebie zrobić ofiarę w tej sytuacji, a po drugie stara się
Nie wbijam do Fabiana, bo znaczy widzę, że piszecie, ale nie wchodzę do Fabiana, bo nie mam potrzeby po prostu. <clears throat> Zajmuję się teraz tym, co tutaj jest ważne. Jest dla mnie najważniejszy dzisiaj Gargamel i to na Gargamelu chcę się skupić. Nie chcę się skupiać na żadnych pobocznych postaciach ze sceny YouTube'a i tak dalej. Dlatego proszę, nie piszcie na czacie, że okiem Fabiana cię ogląda, okiem Fabiana cię ghostuje, okiem Fabiana cię tam, coś tam i tak dalej. Nie chcę się po prostu znowu denerwować, żeby tam nie było jakiejś akcji, bo wczoraj też wybuchłem tak, że... <clears throat> Mi jest ciężko, ja potrafię generalnie dobrze analizować, lubię konkretnie powiedzieć i tak dalej, ale też ciężko mi jest czasami zapanować nad nerwami i jestem bardzo cierpliwy do czasu po prostu, jeżeli są dotknięte jakieś takie rzeczy. Wiecie, każdy ma jakieś słabe punkty. Po prostu jak czasami widzę, jak ktoś rzuca we mnie mięsem bezpodstawnie, no to często to olewam, ale jeżeli ktoś, kto też ma na swoim koncie bardzo dużo rzeczy, które są niefajne, no to wtedy to wkurza, nie? <laughs> Wtedy to wkurza. Dobra, lecimy dalej.
jakoś wyjaśnić, dlaczego zdjął film.
Zaczęło się to od tego, że parę dni temu pojawił się film Achusa, w którym prezentuje on challenge, który przedstawiał nie tylko ja, tylko też inni youtuberzy, ale wystąpiły też tam moje fragmenty filmu. Co powiem, to jest jeszcze spoko. Do fragmentów bym się nie przyczepił. Chodzi o sam wizerunek, o fakt tego, jak on to opublicznił na miniaturce.
Już prawie 20 tysięcy ludzi. Witam serdecznie każdego swoją drogą. Siema.
Więc to miniaturka była prawdziwym problemem. Dlatego zgłosiłeś cały film, twierdząc, że łamie on twoje prawa autorskie, a nie skorzystałeś z opcji zgłaszania miniaturki. No ale wtedy Achus byłby zmuszony po prostu zmienić miniaturkę i krytyka twojej osoby dalej byłaby w internecie.
Do fragmentów bym się nie przyczepił.
Na pewno nie chodziło o jak najszybsze zdjęcie filmu krytykującego twoją osobę, czyli o miniaturkę. Więc jeśli miniaturka tego filmu będzie po prostu przyciskiem YouTube'a, to nie zdejmiesz go, prawda? No ale jeśli błędnie zgłosiłeś film, tak sam twierdzisz i do tego się przyznajesz w twoim oświadczeniu, to mam dla ciebie złe wieści. YouTube może zawiesić twoje konto i możesz ponieść konsekwencje prawne.
Smakuje mi to. Jest taka opaska, jest czyściutka.
Jest to napisane chwilę przed tym, jak zgłosisz film.
Dopiero co wyciągnięta z woreczka.
O, tutaj!
Cała sytuacja obróciła się przeciwko mnie.
Jak mam coś w mordzie, to lepiej się skupiam po prostu.
Dlaczego? Bo jestem mniejszym youtuberem.
Mniejszym youtuberem. Masz kanał dokładnie takich samych rozmiarów co Achus. Do tego masz za plecami największą sieć partnerską w Polsce, która zdejmuje filmy z automatu.
To tak jak Meduza na przykład ma bluzę
I to ty jesteś na przegranej pozycji?
z tą sznurówką po prostu i ma przez 3 godziny w mordzie tą sznurówkę i gada przez telefon na przykład czy coś.
Przecież to ty triumfalnie usunąłeś film krytykujący cię. I ponosisz konsekwencje niesprawiedliwego zdjęcia filmu od fanów, Kogoś, komu zdjąłeś film. To ty nie dostajesz roszczeń o prawa autorskie od wydawców piosenek, których słuchasz na twoich challenge'ach, tylko dzięki temu, że masz sieć partnerską, która jest whitelistowana przez YouTube. I ty jesteś tym słabszym. No ale zakładam, że chodzi ci o to, że ja napisałem jeden post na Facebooku i wstawiłem śmieszny obrazek. Tak, to było druzgocące. Szok! YouTuber staje po stronie kolegi i próbuje pomóc mu odzyskać bezprawnie stracony film. A, zapomniałem. To ja zrobiłem.
YouTuber próbuje zniszczyć innego człowieka, ponieważ zrobił coś złego.
Nie, też bez złe.
Gargamel niszczy YouTube.
Wszystko, co ja zrobiłem, to poinformowałem ludzi, dlaczego nie ma filmu, ponieważ wiem, że mamy wielu wspólnych widzów z Achusem.
Bez kitu, jest mniej śmieszkowania, bardziej merytoryczne takie. Myślałem, że będzie więcej takich bombek, nie?
Po prostu nie chcę z wami mieć spin. Nie to, że nie mam jaj, bo mam jaja. Tylko że mnie ta
Nie to, że nie mam jaj. Kurwa. Bo je mam, rozumiesz?
sytuacja cała denerwuje.
Denerwuje cię sytuacja, którą sam
Nie, z Amokiem gadałem w ogóle na TeamSpeaku. On nie jest taki... Nie wygląda to tak źle jak ten. Też dostanie strasznie w pizda. W rzeczywistości, <clears throat> jak z nim podjąłem rozmowę, to tak jak mówię, no nie jest taki zły jak to... Nie jest generalnie taki zły, choć no nie podoba się mi, że usunął ten film. I ja przy tym będę cały czas stał, że usunięcie tego filmu nie było fajne. Ale kurczę, no... Tak jak mówię, w momencie, gdy z nim rozmawiałem tak jeden na jeden, to nie jest to taka osoba, która chciała zostać. Nie staję tutaj w obronie Amoka w żaden sposób, ale rzeczywiście jest taki, jest całkiem sympatyczny jeden na jeden. Choć możliwe, że to też jest tak, wiecie, w obronie własnego kanału i tak dalej, że jest przestraszony, jakaś presja i tak dalej. Aczkolwiek, no, tak jak mówię, usunął film, więc teraz spija te piwo, które nawarzył, nie?
zaaranżowałeś. Zgłosiłeś film, nadużywając system faworyzujący sieci partnerskie i przy okazji złamałeś ostrzeżenia YouTube'a, który sam mówi, aby upewnić się, czy film, który zgłaszasz, nie podlega prawu cytatu. Mówisz, że przeszkadza ci miniatura, a jednak zgłosiłeś łamanie praw autorskich.
To, że zdjąłem
Fabian cię wyżywa. Boże, znowu to samo.
Perskim?
Jestem.
Wyłącz czat.
O.
Kurwicy dostaną. Wyłącz czat. Oni kurwicy zaraz dostaną, jak wyłączysz czat.
Zaczną dawać donaty na mikrofon dla Goferka.
Tak, zaczną dawać na mikrofon. Żeby tylko wyrazić swoją opinię, zaczną donaty rzucać, kurwa.
Wyłączył się czat?
Tak, wyłączył się.
No, nic się nie pisze, to raczej tak.
Ja na razie blokuję to, co było wcześniej.
Ups. Coś. No to ja też sobie poblokuję.
To jest fajna zabawa.
Nie wiem, no nie widzę, żeby wyzywał, ale kurde, mordy. Naprawdę nie chce mi się. Bo jak znowu wybuchnę, to znowu kurwa będzie tyle shotów z moim wkurwieniem, że po prostu
Komuś film. Czy to jest coś złego?
Tak.
Czy to jest naprawdę coś złego?
wolę chillować, nie?
Tak.
Na razie.
Ile razy pan Gargamel zdjął tutaj film, w którym obraża jego osobę?
Raz. I to będzie dobra lekcja praw autorskich, więc o tym porozmawiamy za chwilę.
Postawcie się na moim miejscu. Jakby to było, gdyby to ktoś o was nagrał film,
No, parę osób już nagrało film o tym, że jestem złym człowiekiem.
Widzicie, jak...
I o ile robią to respektując moje prawa autorskie, to mogą to robić. Kilka osób, łącznie z naszym bohaterem, przy okazji tej sprawy wytknęło:
Ej, Gargamel, przecież ty też kiedyś raz skasowałeś film innemu twórcy, używając zgłoszenia odnośnie praw autorskich, bo
Dziękuję za super chat donate, 5 zł, piąteczka. Doceniam.
kasujesz krytykę.
tak, kasuję. Dlatego znajdziecie masę filmów o mnie. No niby przekręcił kompletnie twoje słowa i wyciął je z kontekstu, sugerując coś, czego nie powiedziałeś. Nie zawarł nigdzie w filmie źródła, aby przypadkowy użytkownik zapoznał się z oryginalnym przesłaniem
O to mi chodziło właśnie. To jest ten moment, co też sam Okiem Fabiana generalnie spinał się do Gargamela, dlaczego Gargamel usunął film z Kompego. Dlatego to jest, no jestem ciekawy właśnie. Tego mi Gargamel nie wytłumaczył właśnie na fejsie i zrobił to w filmie, więc tutaj się skupię i przez chwilę wytężę głowę raczej do tego.
twoich słów. A kiedy powiedziałeś, aby to zrobił, to zgrywał luzaka i cwaniaka. Gargamel, ty jednak jesteś złym człowiekiem. A więc tak, usunąłem jeden pewien w miarę duży film krytykujący zachowanie pewnego dziecka, które było niemiłe dla swojej mamy i to nagrywało. Łamał on moje prawa autorskie i nie korzystał z prawa cytatu, gdyż autor tamtego filmu wyciął moje słowa z filmu odnośnie beki z dzieci na YouTubie i sugerował, że popieram patologiczne zachowania, a nie bronię Bogu ducha winnych dzieciaków, które się bawią. W filmie autor nawet nie podał mojej ksywki, to było takie kto ma wiedzieć, ten wie. Moja twarz była okraszona nazwą ironiczny youtuber. Wklejał moje słowa broniące dzieci przy okazji każdego patologicznego zachowania i mówił, a jaki ten Gargamel jest głupi. No, Gargamel dla osób, które wiedzą, jaki pseudonim jest przypisany do tej twarzy na YouTubie. Bo reszta nie miała pojęcia, kim jest ten człowiek, co sugerowała masa komentarzy
Fabian nazwał cię chujem? Mordy, ja wam chcę wierzyć, naprawdę, tylko że ja nie wiem, czy to też nie jest trolling, nie? Bo jeżeli on serio, to jeżeli on... Ja już rozmawiałem z tą dziewczyną, która nagrała właśnie z tym goferkiem, ona okazała się w porządku dziewczyną, która nagrała ten materiał i miałem mu coś przekazać. Jeżeli on serio dalej, to...
Mordy, ja wam chcę wierzyć, naprawdę, tylko że ja nie wiem, czy to też nie jest trolling, nie?
Coś powiedz.
Bo jeżeli on serio, to jeżeli on... Ja już rozmawiałem z tą...
Tak
Nie wiem, chcecie, żebym wbił tam na TeamSpeak do niego i z nim ten? I z nim rzucił taką debatę, ale ja wtedy się nie będę ograniczał w słowach, więc będzie kurwa taki dym, że ja pierdolę, nie? A nie chcę się ten... Wkurwię się po prostu strasznie. I nie wiem, czy warto. Kurwa, taki dym, że ja pierdolę, nie?
JF, ja się przynajmniej w internecie tak nauczę.
Zobaczymy, jak
A nie chcę się ten... Wkurwię się po prostu strasznie.
Nie, nie wkurwisz się, chodź. Chodź, Boxdelku, chodź.
I nie wiem, czy warto. Wy mnie prowokujecie autentycznie. Czekajcie, ja sobie zobaczę, czy on mnie wyzywa po prostu. Cały czas stał, że usunięcie tego filmu nie było fajne. Ale kurczę, no... Tak jak mówię, w momencie, gdy z nim rozmawiałem tak jeden na jeden, to nie jest to taka osoba, która chciała zostać. Nie staję tutaj w obronie Amoka w żaden sposób, ale rzeczywiście jest taki, jest
Dobra, już nie jest moderatorem, to trzeba go tylko zbanować.
To iść do niego go zbanować?
całkiem sympatyczny jeden na jeden. Choć możliwe, że to też jest tak, wiecie, w obronie własnego kanału i tak dalej, że jest
Właśnie mnie gościa teraz znalazło.
Już zablokowane.
przestraszony, jakaś presja i tak dalej.
O, super.
Aczkolwiek, no, tak jak mówię, usunął film, więc
Po prostu JF jest frajerem i tyle.
teraz spija te piwo, które nawarzył, nie?
Aranżowałeś. Zgłosiłeś
Ja mam pomysł.
Oj, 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 ktoś napisał, co?
Ej, ja mam taki genialny pomysł. Jesteś na menadżerskim, Alga?
Hmm?
Jesteś na menadżerskim?
Jestem.
Wyłącz czat.
O.
Kurwicy dostaną. Wyłącz czat. Oni kurwicy zaraz dostaną, jak wyłączysz czat.
Zaczną dawać donaty na mikrofon dla Goferka.
Tak, zaczną dawać na mikrofon. Żeby tylko wyrazić swoją opinię, zaczną donaty rzucać, kurwa.
Wyłączył się czat?
Tak, wyłączył się.
No, nic się nie pisze, to raczej tak.
Ja na razie blokuję to, co było wcześniej.
Ups. <laughs> No to ja też sobie poblokuję.
To jest fajna zabawa.
Akurat jest okazja.
Zablokuj wszystkich.
A to ja wam nie będę...
Nie no, nie wszystkich.
Ej, ale to ja wam...
Znaczy tylko tych od JF i przekleństw.
A ja wam nie będę psuć zabawy.
No wracam, sorry, że mnie nie było.
Jedno wyzwisko tylko słyszę.
To było wcześniej.
Jaka incepcja.
Czekam tylko.
Ja oglądam live Boxdela, jak Boxdel ogląda mój live.
Nie wiem, no nie widzę, żeby wyzywał, ale- Kurde, mordy. Naprawdę nie chcę mi się. Będzie wyzwisko, to lecę na
Bo jak znowu wybuchnę, to znowu kurwa będzie tyle
Nie będzie wyzwisko, to pierdolę, no bo nie, ja już się mówiłem, że wolę
Czy to jest naprawdę coś złego?
Tak.
chillować, nie?
Ile razy pan Gargamel zdjął tutaj film, w którym obraża
Nie będę już wspominał, nie?
Nie ogarnia się, kurwa, ma, Kurwa,
jego osobę.
Raz. To będzie dobra lekcja praw autorskich, więc o tym porozmawiamy za chwilę.
mówię to z pełną, kurwa, z pełną odpowiedzialnością, ma ludzi debili.
Postawcie się na moim miejscu.
Bo sam widzi, co się dzieje
Jakby to było, gdyby to ktoś o was nagrał film,
No tak, no to jest żałosne
No, parę osób już nagrało film o tym, że jestem złym człowiekiem.
Widzicie?
I o ile robią to respektując moje prawa autorskie, to mogą to robić.
To są takie minionki po prostu. Live, live'a, live'a.
Nie mówcie na moich widzów, że są minionkami, kurwa.
Koperek się
Bo ja ci widowni nie wyzywam, Fabian. I kurwa, to nie są minionki. Poza tym też mnie bolało to, że wczoraj wyzywałeś mi moich ludzi, kurwa. To są moi ludzie. Jak masz coś do mnie, to mnie wyzywaj. Możesz wyzywać mnie, możesz mi wyzywać, kurwa, rodzinę, jeżeli chcesz. Ale nie wyzywaj mi ludzi, którzy to oglądają. Bo tak samo jak moja rodzina, to się tyczy już mnie i to są moje więzy, kurwa, więc ja już mam kompletnie wyjebane, bo mnie to już nie przejmuje, ale nie wyzywaj mi moich ludzi, którzy to oglądają, bo oni tam wchodzą tylko i wyłącznie przez to, że stają w mojej obronie, a nie wiem, kurwa, jestem...
Powiem tak, no słuchaj Michał, naprawdę kurwa zawiodłem się na tobie.
Dobra, Paweł, ale on już tego nie ogląda.
Kasujesz krytykę. Tak.
Nie wiem, nie ma sensu, serio. Może potem wejdę. Może potem wejdę. <clears throat> Na razie nie ma sensu. 25 tysięcy ludzi, witam serdecznie. Słuchajcie, giveaway zrobię wam, żeby tak rozluźnić troszeczkę atmosferę. Jeszcze sobie to dokończymy w takim razie. Myślę, że tam i tak wejdę dzisiaj, zobaczymy, no. Naprawdę nie chcę, jestem kurwa... Moje emocje po